Mam Talent. Agnieszka Chylińska doprowadziła uczestniczkę do łez. Za nami kolejny odcinek 16. edycji Mam Talent, pełen emocji i zaskoczeń. Na scenie wystąpił zespół Kyoku, którego charyzmatyczna wokalistka Iza podbiła serca publiczności i jurorów. Agnieszka Chylińska, poruszona jej występem, skierowała wyjątkowe słowa: Jesteś wspaniałą dziewczyną. Mam wrażenie, że nie pokazałaś jeszcze pełni swojego talentu. Wiedząc, że na świecie jest taka dziewczyna jak ty, mogę spokojnie iść na emeryturę. Te słowa doprowadziły uczestniczkę do wzruszenia. Inny występ, który wywołał kontrowersje wśród widzów, należał do Karoliny Szydłowskiej, która zaprezentowała swoją kolekcję węży. Jury jednogłośnie zagłosowało na tak, zauroczone jej pasją, co spotkało się z krytyką widzów, którzy uznali, że węże nie są przejawem talentu. Program Mam Talent po raz kolejny pokazał, że potrafi wzbudzać skrajne emocje zarówno przed jury, jak i przed ekranami widzów. Program Mam Talent od lat budzi zainteresowanie zarówno za sprawą niesamowitych talentów, jak i decyzji jury, które często wywołują gorące dyskusje. Choć występ zespołu Kyoku został przyjęty niezwykle entuzjastycznie, przypadek Karoliny Szydłowskiej udowodnił, że opinie widzów nie zawsze pokrywają się z osądem jurorów. Jedno jest pewne, show nie przestaje zaskakiwać i dostarczać emocji. Kolejne odcinki z pewnością przyniosą jeszcze więcej niezapomnianych momentów, które będą komentowane przez tysiące fanów programu.